Hej kochani, tutaj MJ, witam Was bardzo serdecznie na kanale Przyksiążki, a dzisiejszy odcinek to będzie kolejny filmik z serii, która już miała kilka odcinków na moim kanale, czyli to jest seria porównywania książek z jakimiś tam ich adaptacjami, ekranizacjami filmowymi i tym razem na tapetę weźmiemy sobie Koralinę. Postanowiłam nagrać ten filmik z trzech powodów. Pierwszy powód jest taki, że jestem jesieniarą i mimo że jest połowa sierpnia, jak ja to nagrywałam, to ja już totalnie czuję taki jesienny vibe. Dlatego zapaliłam świeczkę, która wywołuje zagrożenie pożarowe, ale miejmy nadzieję, że nic tutaj się nam nie zapali. Chociaż z moimi umiejętnościami i koordynacją ruchową to jest raczej prawdopodobne, ale bądźmy dobrej myśli. I też dlatego siedzę w swetrze. Siedzę w swetrze, mimo że myślałam, że szturchnęłam tą świeczkę i będę teraz miała takie schizy przez cały film, że ja coś zrobię. Dobra, nieważne. W każdym razie siedzę w swetrze, mimo że jest połowa sierpnia. Ale chciałam zrobić klimat, mam nadzieję, że jest taki delikatny jesienny klimat. Chociaż kiedy wy to oglądacie, to wciąż jest sierpień, ale mam nadzieję, że są tutaj wśród nas jakieś takie jednostki, takie jak ja, które czują już ten jesienny vibe. Możecie mi napisać w komentarzu, jak chcecie, że jestem wariatką, bo astronomiczna jesień zaczyna się dopiero za trochę czasu, ale <laughs> dobra, nieważne. W każdym razie, drugim powodem, dla którego chciałam nagrać ten film, jest to, że mnie o niego prosiliście. Właśnie chyba to było pod tym filmem z Jane Eyre, kiedy porównywałam właśnie książkę z filmem. Tam kilka osób napisało, że kolejnym pomysłem właśnie na tą serię mogłoby być porównanie Koraliny, właśnie książki z filmem. A trzecią rzeczą jest to, że wczoraj obejrzałam w końcu ten film, w końcu się zebrałam, od dłuższego czasu chciałam to zrobić, no i potrzebuję się na jego temat wygadać. Więc bez zbędnego przedłużania myślę, że możemy przejść już do właściwej części filmu i tak już trochę przeciągnęłam. W każdym razie, może zacznijmy od książki. Ja tutaj właśnie... Mama do mnie dzwoni, poczekajcie chwilę. Halo?
No hej, Miciu, co tam słychać u ciebie?
Nagrywam film.
Okej, przeszkadzam ci bardzo, tak?
Nie, nie jakoś bardzo. Okej, już jestem z powrotem. Właśnie mam tutaj Koralinę i może zacznę od takiej mojej krótkiej opinii na temat tej książki, w ogóle od opisu fabuły, zarówno książki, jak i filmu. Więc główną bohaterką jest no tytułowa Koralina, zarówno jeśli chodzi o tytuł filmu, jak i o tytuł książki, chociaż film nosi tytuł Koralina i tajemnicze drzwi, więc troszeczkę się różnią. I Koralina przeprowadza się wraz z rodzicami do nowego domu i jej tata, właściwie zaczyna się od tego, że jej tata, ona się nudzi i jej tata jej mówi, żeby policzyła wszystkie okna, wszystkie drzwi, wszystkie niebieskie rzeczy, coś tam, coś tam. No i właśnie ona te rzeczy liczy i odkrywa, że w domu jest 14 drzwi i 13 otwiera się normalnie, 14 są zamknięte na klucz, no i te 14 drzwi kryją w sobie pewną tajemnicę, o której może Wam nie będę mówić. W ogóle polecam Wam nie czytać opisu z tyłu tej książki, bo on moim zdaniem zdradza za dużo, jak na to, że książka ma niecałe, znaczy nie niecałe, ale ona ma tak, no troszeczkę ponad 100 stron, więc jest naprawdę mega, mega cienka. Jeśli chodzi o taką moją opinię na temat książki, to ona mi się bardzo podobała. Oceniłam ją na 9 na 10, chociaż teraz po czasie bym ją oceniła nawet na maksa, na 10 na 10, bo po czasie coraz bardziej ją doceniam i jakby, mimo że przeczytałam ją prawie rok temu, bo to było gdzieś w październiku zeszłego roku, tak mi się wydaje, coś tak mi się kojarzy, to wciąż mi siedzi w głowie i dalej ją pamiętam i coraz bardziej doceniam ten mroczny klimat, jak tak mija czas od przeczytania tej książki. No więc książka mi się niesamowicie podobała, tak jak większość pozycji Neil'a Gaimana, które czytałam. No i właśnie taką główną rzeczą, która mi się tutaj spodobała, to jest pomysł na fabułę, bardzo fajny, i też właśnie ten mroczny klimat, który tutaj jest taki najbardziej wyraźny spośród wszystkich książek Gaimana, jakie czytałam. I myślę, że możemy teraz przejść do filmu. Film nosi tytuł Koralina i tajemnicze drzwi, nie pamiętam z jakiego jest roku. Trwa jakąś godzinę 40, co w ogóle chciałam na to zwrócić uwagę, z tego względu, że książka jest strasznie cienka, ona ma 100 stron, a film jest stosunkowo długi jak na bajkę animowaną, więc to jest takie dosyć ciekawe, chciałam właśnie zwrócić na to Waszą uwagę. W każdym razie, jeśli chodzi o to, co mi się w filmie najbardziej podobało, no to zdecydowanie jest to animacja, która jest absolutnie prześliczna. Nie dość, że jest bardzo ładna, to jeszcze jest taka szczegółowa, że jakby tam jest dużo szczegółów w tworzeniu tych postaci, w ich animowaniu. Mam nadzieję, że wiecie, co mam na myśli. No i też ta animacja totalnie jakby pasuje do klimatu całej książki. Ona już sama w sobie jest taka strasznie klimatyczna, właśnie ten rodzaj animacji i totalnie pasuje też do stylu pisania, nie, znaczy nie stylu pisania, tylko jakby do tego klimatu ogólnie, który jest w jego książkach, może nawet po części do stylu pisania, bo w sumie ten styl pisania sprawi, nadaje tym książkom jakby taki charakterystyczny klimat. <laughs> Okej, nieważne, w każdym razie. Natomiast jeśli chodzi jeszcze resztę rzeczy, które chciałabym powiedzieć o filmie, to po pierwsze ten klimat właśnie, który jest w tym filmie, niestety, ale moim zdaniem w niektórych miejscach został trochę zepsuty. To znaczy, tak jak mówię, sama animacja nadaje tego klimatu, natomiast momentami moim zdaniem muzyka na przykład była trochę źle dobrana. W sensie ja się na tym totalnie nie znam, na dobieraniu muzyki do filmu, w ogóle na filmach. Ale z perspektywy takiego po prostu zwykłego widza, to uważam, że niestety, ale ta muzyka w pewnych momentach była taka troszeczkę niepasująca do klimatu całej historii, więc niestety ten klimat w pewnych momentach troszeczkę moim zdaniem się zepsuł. Następną rzeczą, na którą chciałabym zwrócić uwagę, jest Koralina, która w ogóle w książce i tak nie była jakąś moją ulubioną postacią, ale była okej, była po prostu taką siedmiolatką, która jest bohaterką tej historii, ale w filmie ona jest tak strasznie irytująca. Ja nawet nie mówię o tym, jak ona się zachowuje w stosunku do swoich rodziców, no bo wiadomo, że oni jej nie poświęcali tyle uwagi, ile ona by potrzebowała i po prostu jest na nich zła, najzwyczajniej w świecie każdy by był.
Natomiast bardziej mi chodzi o to, jak na przykład zachowuje się w stosunku do tego swojego sąsiada, no tego Wybie'ego. Osoby, które oglądały film, na pewno wiedzą, o jaką postać mi chodzi, bo jest tam tylko jedna postać tego typu, więc jak ona się zachowuje na przykład w stosunku do niego, albo do tego nieszczęsnego kota, którego w ogóle też sprawa z kotem jest ciekawa, bo w książce to było bardziej tak, że Koralina chciała się z nim zaprzyjaźnić, a kot jej nie lubił, a w filmie jest na odwrót, że to ona jest dla niego wredna, tak jak w sumie dla wszystkich praktycznie postaci tutaj. A ten kot, nawet nie tyle, że on chce się z nią zaprzyjaźnić, ale bardziej taki pomaga i tak dalej. Więc to Koralina straszliwie mnie irytowała, szczególnie na początku tego filmu, gdzieś tam przez pierwszą, nie wiem, połowę, coś w tym rodzaju. Potem już było lepiej, ale na początku no po prostu nie szło z nią wytrzymać i na 15 minucie miałam już tej postaci dosyć. No i chciałam jeszcze poruszyć kwestię rodziców, bo to jest bardzo duży plus moim zdaniem dla filmu. O tym zapomniałam Wam wcześniej wspomnieć, a mianowicie, że w filmie ten wątek tych rodziców, tego, że oni nie poświęcają Koralinie tyle czasu, ile ona by potrzebowała, że tak nie do końca się dobrze nią zajmują tak naprawdę, on jest bardzo wyrazisty i to mi się bardzo podoba, bo w książce on był głównie na początku to było pokazane, potem jakoś tak ten temat zanikł, a jednak to tak naprawdę z tego wynikają te wszystkie późniejsze problemy Koraliny, więc w książce mi właśnie tego brakowało, czułam taki niedosyt, uważałam, że jednak można by było coś tam więcej jakby zrobić w tej kwestii, no a w filmie faktycznie to jest bardzo wyraźnie pokazane, za co duży plus. I na koniec przejdźmy do różnic, których jest naprawdę mnóstwo, bo film niestety bardzo dużo pozmieniał w tej historii. Na przykład właśnie ten syn tej właścicielki tych wszystkich tam, tego domu właśnie, w którym przebywa Koralina, w każdym razie właśnie ten Wybie. Jego w ogóle w książce nie było, a w filmie on jest dosyć ważną postacią, on jest istotny dla tej fabuły, a w książce nie ma totalnie takiej postaci, albo ta lalka. W książce nie ma tej lalki, w filmie ona jest naprawdę dosyć istotna. I wiem, że to jest czepianie się, ale wydaje mi się, że w książce te drzwi, które prowadzą właśnie do tego innego świata, były po prostu normalnego rozmiaru, a w filmie one są takie małe. Nie wiem, jakby nie pamiętam tego w 100%, ale wydaje mi się, że jednak to też nawet film zmienił, że w książce jednak to wyglądało inaczej. W ogóle też samo przejście do tego świata, w filmie tam właśnie mamy taki jakby tunel, który jest taki bardziej w stylu Alicji w Krainie Czarów niż Koraliny i to moim zdaniem też troszeczkę psuło ten klimat właśnie w momentach tego przejścia Koraliny. I ja wiem, że twórcy chcieli pokazać, że znaczy prawdopodobnie chcieli pokazać to, że tam wszystko jest takie super i że Koralinie się tam tak strasznie podoba i na początku ten świat był dla niej taką odskocznią, gdzie ci rodzice poświęcali jej uwagę i tak dalej. Natomiast uważam po prostu, że to trochę psuje klimat. W książce to po prostu był zwykły korytarz, taki ciemny z tego co pamiętam, więc to też jest dosyć taka niespora różnica, ale jednak to jest różnica. Więc podsumowując, film oceniłabym na takie 8 na 10 i też chciałam powiedzieć, że moim zdaniem książka jest dla troszeczkę starszej grupy wiekowej niż film. Film jest bardziej skierowany do takich odbiorców 9-12 lat, coś takiego, a książka bardziej tak 10-14, tak bym powiedziała, tak bym to określiła, więc też żałuję w sumie, że ja tego filmu wcześniej nie oglądałam, nie obejrzałam, no bo jednak mógł zrobić na mnie większe wrażenie, nawet jakbym go obejrzała ten rok temu, czyli zaraz po przeczytaniu książki, no może nie rok temu, ale na przykład, nie wiem, 2 lata temu, coś w tym rodzaju, Więc też chciałam o tym wspomnieć. I film oceniłabym na takie 8 na 10, nie wiem, czy już o tym wspominałam. No i jakby zestawiając sobie film z książką, ja wybieram jednak książkę. Moim zdaniem jest bardziej klimatyczna i ogólnie bardziej mi się podobała. Też może być to kwestia tego, że no książkę czytałam pierwszą i przez to, że w filmie jest dużo różnic, no to jednak ten film jakoś tak gorzej wypada w moich oczach. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał i że troszeczkę poczuliście jesienny klimat, dzięki oczywiście tej pięknej świeczce. Udało się! Nie spaliłam domu. Możecie mi zrobić taką emotkę klaskania w komentarzu, nie no, żartuję. Dobra, w każdym razie, jeśli film Wam się spodobał, no to oczywiście zostawcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmem. Zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. No i koniecznie piszcie mi w komentarzu, czy czytaliście Koralinę albo oglądaliście właśnie ten film Koralina i tajemnicze drzwi. Jeśli tak, to powiedzcie mi koniecznie, jak Wam się podobała książka albo jak Wam się podobał film. No bo książkę bardzo lubię, film też był naprawdę w porządku, chociaż jednak był gorszy moim zdaniem od książki. No i to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!